Cześć, to jest wot flesz i wszystko o Wocie wiesz. Zaczynamy. Po pierwsze, przypomnę o kalendarzu adwentowym, który znajdziecie w garażu. Za otrzymanie dwunastu okienek otrzymacie duże pudełko świąteczne, takie jak można kupić w sklepie premium i macie małą szansę, ale jednak, że wypadnie wam z niego czołg premium ósmego lub dziewiątego poziomu. piątego grudnia rozpoczął się kolejny wierzchołek drzewa, w którym tym razem możecie taniej kupić czołgi prowadzące do niemieckiego czołgu superciężkiego Panzer siedem oraz szwedzkiego czołgu średniego U D S piętnaście szesnaście. W ramach tej promocji kupicie taniej wszystkie pojazdy prowadzące do wymienionych maszyn oraz będziecie nimi mogli wykonywać specjalne misje, za które otrzymacie dodatkowe doświadczenie bojowe, dodatkowe doświadczenie dla załóg oraz rezerwy bojowe. Wargaming znowu poszukuje osób chętnych do testowania nowych czołgów, które są na etapie developmentu. Jeśli chcecie przejechać się maszynami, które dopiero znajdują się w superteście, to możecie zgłosić się do programu przez specjalny formularz. Link do tego formularza zostawiam w opisie filmu. Dość szybko pojawiła się nowa paczka Amazon Prime z zawartością do World of Tanks. Tym razem jest to paczka świąteczna, więc znajdziecie w niej specjalny styl dwa D, dwanaście naklejek, jeden medal, trzy dni konta premium, dziesięć misji na pięciokrotny mnożnik doświadczenia, jeden system kontroli ognia, podręcznik uniwersalny oraz osiemset zasobów do operacji świątecznych. Oprócz tego, jak zwykle, możecie wybrać trzy dodatkowe nagrody z sześciu dostępnych, w tym czterech czołgów premium na wypożyczenie czternastodniowe. W sklepie w grze pojawiły się trzy nowe oferty za złoto. Nie są to może najlepsze pojazdy i najbardziej oryginalne, ale są to całkiem dobre czołgi premium, więc jeśli ktoś chce spożytkować swoje złoto na nową premkę, to warto zainteresować się tymi ofertami.
Gdzie nasze esety jadą? Górą. No to średnio bym powiedział. Co się stało teraz? Czemu mnie z bitwy wyrzuciło?